Witam was z tej strony Jazzzgot, a oto Payday dwa. Dawno nie nagrywałem, ale ostatnio znów wróciłem yy, do Payday dwa. I mam zamiar zagrać w jakieś fajne, na przykład, nie wiem. <laughs> Było mi się zastanowić, zanim zacząłem nagrywać, ale cóż. Hoxton Breakout. Nie chcę tego robić, ponieważ dużo osób wykonuje to. Może Mall Crasher już wykonywałem dla was, Four Stores również, ale ciężko jest znaleźć coś. Hoxton Breakout? Yy, ludzie są już w grze. Może sam założę jakąś grę po prostu. Election Day. Może pokażę wam Election Day? A może nie. <laughs> O, The, The Big Bang. Na to wejdziemy na pewno. A, failed join game. Wiecie co? Jak będę wchodzić w grę, to z powrotem będę nagrywać. Zaraz wracam. Okej, kochani, zacząłem y, samemu, założyłem grę. Trochę się zniecierpliwiłem.
Okay, we're going to pay a visit to the Tasteful Club and, uh, uh, liberate their cash reserve.
Tak, to jest nightclub.
Nothing special. Find the manager's office, contain the crowd, make sure we'll leave in one piece.
Nie wiem, czy... O, to się na pewno przyda.
Oh, and there are probably rival Russian mobsters there. I know, Vlad is not being forthcoming with me either.
Zastanawiam się, czy nie wziąć... To jest pięć concealment, tak? dwadzieścia osiem. Jak to wezmę, to miało sześćdziesiąt trzy, niedobrze. Chciałem wziąć mocniejszą broń. O! Może to. Albo to. Nie, to gorsze. No, chyba wezmę U A R. Ale na pewno potrzebuję drugiej broni, ponieważ ma ona y, tłumik.
I don't want you hanging around that club for too long.
I to jest bardzo ważne. Szczególnie w misjach. Znaczy, najważniejsze, szczerze mówiąc, w misjach.
As soon as you get the cash, I'm signaling the pickup guy to come drive by.
Po cichu.
Sorry, I don't know who you are. Ah, whatever. You guys seem like class acts.
Okej, wbijamy do środka.
Three jets.
Look for the office guys. He's on the second floor.
Okej.
Security tour, huh? Someone must have a key.
Właśnie klucz by się przydał, ale... Czy mi się uda go zdobyć? To jest pytanie. I wiem, że jest też... W tym miejscu, siemano. Jest też piwnica. Znaczy, piwnica? W sumie tak, piwnica. Fuck! Wykryli mnie już, więc mogę się pożegnać. Mogę założyć armor.
Plan, people.
O! Majs do mnie napisał, że widzi, że w końcu. Wybaczcie, że yy, niekonsekwentnie gram. Eee... Dobra, tutaj mamy dwie... Na dół? Stary, na dół, na dół, na dół. Wow, ile tu jest tego? Drzwi! Pierwszy raz tyle drzwi do tego, do wywiercenia mam. Y, tu będzie kasa i powinna być paczka Gage'a. Nie, tutaj flaszka. I na górę wracamy, żeby szybko tam... Pani barman również zostanie zawiązana. Nic osobistego, skarbie. Już się zepsuła! Przydałby się żywy gracz, żeby mi yy, naprawiał. Pyk. Szybko, szybko, szybko. Ja żadnych nie mam y, dodatkowych. Ja teraz zacząłem w ogóle mądrzej robić sobie postać, dając jej y, skille. Kurde, dwie wysiadły. Super. Ja się robię teraz pod głównie y, zbieranie paczek. Szybciej zbieram, szybciej się z nimi poruszam, rzucam. Na strzelbę też się zrobiłem bardziej i na S M G, ale w cichych właśnie misjach y, biorę inne zupełnie. Na dół, na dół, na dół, stary, hej. O, ten ma kartę, fuck. E, która jest... E, wiecie co? Tutaj mamy dwie najbliżej. Tą, co jest najdalej, otworzymy, co? O, ty! <laughs> Nie chcę być rasistą, ale w tej ciemnościach było ciężko go obczaić, że tam stoi. Pyk. Co tu mamy? Tu może być kolejny safe, ale go nie ma. Fuck! Ale nie fart! O mój Boże! To, to ja już wiem, że mogę olać te drzwi w sumie. Oberwę, ale... Co się nie robi dla pieniędzy, nie? O, ktoś do mnie dołącza, świetnie. Oj, taser, taser, taser! O, ale w momencie mi koleś... O, yy, śmierć tobie. Jeszcze jeden taser, słyszałem kolesia. Gorgucie, pomóż mi, proszę. Jest, Gorgut. Gorgutus, Gorgut, przepraszam. Już naprawiam to, stary. Który masz poziom, powiedz mi? Yy, pięćdziesiąty pierwszy. Nie największy, ale na... Bo my gramy wyłącznie tylko na Very Hardzie, więc to nie jest żaden problem. Very Hard jest w ogóle bardzo łatwy. O, pieniądze. Ej, dawaj. Tysiaka do kieszeni. O, upgrade'uję, super. Z tym, że ta wiertarka nie, nie przyda nam się na nic. Hmm.
Like that. Now let me give you a tip. Do that again.
Drugą napraw, napraw. Drill. Okej, naprawię. Czasem ciężko jest znaleźć kogoś... Ale fajna maska. Ciężko jest znaleźć yy, naprawdę spoko ludzi i naprawdę nie chcę być ksenofobem, czy jak to się mówi na ludzi, którzy nie lubią, znaczy mają negatywne zdanie o...
Cops in the back.
Cloaker, fuck. Yy, negatywne zdanie o innych krajach, ale... Czy raczej mieszkańcach. Słyszę go. Mam go. Yy, ale yy, Rosjanie naprawdę zachowują się... Oh no, you didn't! Oh no! What did he say? Rosjanie zachowują się po prostu masakrycznie. A jednak jest tutaj ten...
Okay, you found it. Now drill that safe. It's probably full of cash.
Kurde, chciałem, żeby on założył. No ale dobra. To mamy forsę. Ale ja już mam... To są drobniaki, te tysiące to są drobniaki. Ja po prostu chciałem zagrać coś lekko z wami. Kolejna kasa. Ciekawe, czy... Na pewno tutaj się dobrze odblokowaliśmy, bo będzie zrzut tędy, ale tu widzę...
They're up in the attic with snipers.
jakąś panią miłą. Jezus Maria, jak ja się nie mogę... Wy nawet nie wiecie, jak ja się bardzo nie mogę doczekać. O, mogę. Jak ja się nie mogę doczekać Mortal Kombat, nawet nie wiecie. Tarcza, tarcza, tarcza. A co mam na tym? A, wziąłem sobie ten.
Guys, you need to get that safe open.
Uderzenie tym, kolbą. I Boże, buldożer! Okej, mam go, ale nie mam już pocisków.
Yeah, I'm back.
Tylko trochę amunicji.
The cops disabled the drill, guys.
A ja potrzebuję dużo amunicji.
Guys, you need to get that safe open.
Mm. Myślałem, że pójdzie na górę. O, samo się naprawiło, super. Może na razie pistoletem pochodzę, mimo że z tłumikiem zadajemy mniejsze o wiele obrażenia. Kto mnie? O!
More snipers are coming in.
Snajperzy idą. Hm, myślałem, że to paczka Gage'a. Już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę. Jeżeli się ma ten zrzut, to wszystko z górki idzie.
Guys, you need to get that safe open.
No, co ty nie powiesz, koleś? A my próbujemy zamknąć. Kolejny buldożer. Gdzie on jest? E, e, pff, on go już nakopał pewnie. Zabiłem go. Hm. I to z tłumikiem. Powinienem go... O fuck, au, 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 au.
You did good. Reminds me of myself back in the day.
Uff.
They'll be back for more, so don't mess around.
Ale dobra, nie. Med jeszcze nie. Medpack jeszcze nie.
Yeah, chatter sounds like they're activating sniper teams. Get low. Guys, you need to get that safe open.
Rany, ten koleś to przypomina mam o tym. Mam go? Jo, super, samo się naprawia. A koleś znalazł paczkę Gage'a.
I spotted a taser. Look out! Drop your weapon.
Muszę oszczędzać naboje. Przyzwyczaiłem się, że do strzelby. Jak wy się tu znaleźliście? O, ktoś jeszcze dołącza. Dobra, trzeba na dół pójść, naprawić. Ale pewnie spotkam paru niemilców po drodze. A, być może nie. Nie naprawisz się samo, co? Stasiak! To pewnie Polak.
Guys, you need to get that safe open.
O, i ma ammo. Już naprawiam, stary, no.
This drill is a piece of shite.
Dwudziesty poziom. Ale nie, mam przynajmniej ten.
In the back!
Dawaj, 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 dawaj.
I'm all right.
More snipers are coming in. All right, Ramblers, let's get rambling.
No. Słyszę Cloakera. Leżeć. Leży. O, nie, to nie był Cloaker.
Yes, that's pay dirt. Now bag that stuff and hang tight.
Na górze czy na dole? Na górze. <clears throat> To jedę na dół. <clears throat> Okej, to też się otwiera. Kokaina.
Taser eliminated. Taken care of.
Throw the bags into the back of the pickup truck.
Kurde, jeszcze jedna została.
He's right below the right window.
Ja na szczęście mam dobrą interakcję właśnie z worami. I na szczęście zakupiłem yy, właśnie zrzut do kolesia. Tu się nie ma co przejmować, gdzie to zrzucamy. Zawsze trafiamy. I czekamy na tam, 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 tam.
They're putting a sniper team in play. Watch out.
Hands up.
I chciał mnie znożować, skurczysyn. Hm. Dlaczego oni ze mną nie zeszli? Wiem, że sobie radzę sam, ale...
Hey, Hoxton, follow my lead. Hoxton, come with me. Hey, Wolf, come with me. Move it.
Powinniśmy tu się trzymać.
Hoxton, come on. Hey, Wick, come with me. Move it.
Mogę trochę jeszcze tam... Trochę...
Cops in the back.
Kogoś poszarpać. A przecież tędy nie przejdę. O fuck.
Wolf, come on. Hands up, motherfucker.
Tfu! Czasem z biodra jest lepiej o wiele.
The escape van will be in an alley nearby.
<laughs> I z biodra również nie trafiam.
Stay down.
Dużo dymu. W Johna Wicka chciałem. A oglądałem ten film, nawet niezły, ale yy, yy, powiem wam, że od połowy się robi dość... Yy...
Way to go! That was seriously inspiring.
Pierwsza połowa jest zajebista filmu John Wick, naprawdę.
I'm sure they'll come back for more.
Znaczy nie chcę wam zawyżać tego. Poprzeczki. trzydzieści sekund, spokojnie uciekniemy. Nie chcę wam poprzeczki zawyżać, ale naprawdę mi się podobało, ale niestety druga połowa filmu jest słaba dość. Ile dostaniemy kasy? sześćset trzydzieści tysięcy na czterech. Nie. To bardzo mało. Pamiętacie Firestarter? Jeszcze brodę miałem. What? O lol! Idiota! Nie wierzę, muszę to Halawanderowi pokazać.
Hey, Wolf, come with me.
Tfu! Tu bramka otwarta.
Tak z grzeczności zawsze good game piszę.
Disco Inferno. Nicely done. Let's get paid.
trzydzieści cztery tysiące tylko, rany, ale malutko. No sami widzicie, że... O, kolor, znaczy materiał maski. A kolej został tego. Yy, fajny dodatek do broni. Yy, na pewno zmieniam szybko inwentory. S M G. Kij baseballowy, armor maksymalny. Yy, equipment inny. Kolej wyszedł od nas i chyba... Nie, tu wezmę to. Nowy kontrakt. Hoxton Breakout na normalu nie dziękuję.
Your former colleague is being transferred to a hastily
Mall Crusher na hardzie, nie. Diamond Store na hardzie, nie. Słabe na razie. Bank Heist.
Cash job. Today's our
Zapytam go, czy Polakiem jest chłopak. P, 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 p. Dobra, kochani, wiecie co? Na razie się wyłączam, wrócę, jak będziemy w grze.
eight bags on.
Okej, kochani, nie gramy w Bank Heist, a Jewelry Store. Po cichu spróbujemy to wykombinować.
Okay, time for a smash and grab.
Stasiak jest faktycznie Polakiem, ale yy, niestety ma jakieś negatywne zdanie o Polakach w tej grze. Okej, tego pana zdejmiemy, tam dwóch.
Got a guard. We're good.
Jakieś słyszę zakłócenia.
Guard over here. Down. Time to break a little back. Everything's good, except the parts that aren't.
Cholera, już myślałem.
Get down. Down on the ground.
That hostage is going to slow the cops down.
You move it. Get down on the ground. Come along now. I just swatted a fly.
Co oni robią? A, dobrze, E C M od razu walnęli.
Everybody get down and stay there. Get down on the ground.
Fuck, muszę restartować.
Police are on their way.
God damn it, nie lubię czegoś takiego. O, mogę otworzyć śmietnik.
Chciałbym napisać halo.
Okay, crew. A ton of display cases. Smash and grab style. Fill those loot bags to the brim. Okay.
Okej, jeszcze raz. Kurde, miejmy nadzieję, że nie spierdzielą tego.
Okay, time for a smash and grab.
A, jeden już wyszedł od nas, super. Wiem, że dużo ludzi chciało zobaczyć na Payday u mnie na kanale jeszcze.
Stay low and quiet.
Tylko jeden koleś.
Let's make that money.
Okej, spokojnie, bez pośpiechu.
Let's get to it.
I think it's the radio. It's gotta be a short.
To jest fajne, jak oni mówią o tym, yy, o tym sprawdzeniu pagerów. Było na przykład, że o, chyba zjadłem na przykład fasolę.
Watch the crowd.
U.
Get down on the ground.
The display cases are smashable.
Że na przykład, o, zjadłem fasolę na ten, na obiad, nie?
Take hostages. They'll be more careful coming in.
<laughs> A, a tego, a koleś po drugiej stronie. O, najwyraźniej tak.
Get down.
Get down! On the ground. Down.
Get down on the ground.
On the ground, people!
Down, all of you.
Down!
And stay there.
All of you! And stay down!
Come along now.
Down on the ground.
Come with me. Move it. Come on. Stay low.
Trzeba ich zabrać szybko.
Come along now. Come on, come on. Come along now.
Hey, you, get moving.
Szybko, szybko, szybko.
Get down on the ground.
Nie chcę, żeby jakiś przechodzień to zobaczył.
Come with me. Move it. Come on.
O nie, Rusek.
Hey, you, move it.
Kto?
Down on the ground.
Hey, you, get moving. Down on the ground.
Rany Boga.
Come along now.
You, get moving.
Come with me.
A, zobaczył ciało policjanta. Kurde, Rusek. Bez obrazy wszystkich, dla wszystkich Rosjan, którzy są spoko ziomakami europejskimi i w ogóle.
Come along now.
Nic przeciwko was nie mam osobiście.
Get those bags to the car.
Get down. Down on the ground.
Spoko, spoko.
Come along now. Come with me. Come on. Come along now.
No chodź, chodź, chodź.
On the ground.
Come on.
Down.
Come with me. Move it.
Be cool.
Come along now.
No chodź!
Come on, come on.
I o takiej to ja robocie mówię, kochani. Trzeba uważnie.
Down.
Holy shit. Next time I'll come with a bigger car.
Okay, that's all we need.
No chodźcie, hej, panowie. Co? Jezus Maria, co za ludzie. Uff, już się bałem, że powiadomi koleś za mapą.
CrimeNet is buzzing. You guys pulled off a nice little upset here.
Ah, god damn it. Kurde, jak na overkill to i tak mało. E, po dwieście dostaniemy tysięcy. Drobniaki, wyjmę sobie z portfela. No ale przynajmniej po cichu. Następny kontrakt y, będzie plus pięć procent do doświadczenia. Tylko sześćdziesiąt tysięcy? Wow, naprawdę wydawało mi się, że więcej. No ale jeszcze payday jest. No dobrze, kochani, to tylko tyle będzie. Mam nadzieję, że y, było ok dla was. Wybaczcie mi za te potknięcia, ale niestety nie mam wpływu na to, kto będzie ze mną grać. Niestety. Okej. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem. Siemanko.